Hej wszystkim! Dzisiaj zrobimy sobie coś na odporność, na takie te jesienne, zimne dni i będzie to złoty eliksir, jest on popularny, robię go co roku i składa się z imbiru, kurkumy, dodam pieprzu, dodamy sobie też trochę gałki muszkatołowej, a zresztą zaraz Wam pokażę, co dokładnie potrzebujemy na ten nasz eliksir, na odporność. Składniki będą poniżej filmiku, także zabieramy się do roboty. Na pewno zużyjemy sobie tutaj naszą kurkumę, mamy pieprz, będziemy świeżo go mielić. Tutaj mamy gałkę muszkatołową, troszkę cynamonu. Dodam sobie po raz pierwszy gwiazdy anyżowej. Mam tutaj też troszkę puree z kokosa i tutaj jest imbir. Nie jestem pewna, czy zużyję go w całości, ale zobaczymy, jak to dokładnie wyjdzie, a resztę składników dokładnie ile czego zużyłam, dodam Wam poniżej filmiku. Kurkuma jest bardzo dobra na odporność, na trawienie, do tego dodamy jej troszkę też więcej. Pamiętajcie, aby stosować wraz z kurkumą nasz pieprz, ponieważ jednym z najzdrowszych składników tutaj w tej kurkumie jest składnik kurkumina, która podwaja swoją wchłanialność właśnie przy składniku piperyny, a piperyna właśnie posiada nasz pieprz, więc postarajcie się, aby te dwa składniki były najważniejsze, a resztę możecie sobie dodać według uznań. Imbir już jest obrany, teraz ścieramy na tarce na tych mniejszych oczkach. Z dodatkiem wody troszkę go sobie sblendujemy. Tak po sblendowaniu wygląda nasz imbir. Teraz dodamy sobie pozostałe składniki, czyli kurkumę, cynamon, naszą gałkę muszkatołową, pieprzu i jedną e, taką gwiazdę anyżową. I jeżeli nie macie takiego puree jak ja mam, możecie dodać na przykład sto mililitrów e, takiego mleka kokosowego. Ja akurat takie coś znalazłam, więc dodam sobie to puree i dodam sobie taką jedną łyżkę. Teraz wszystko będziemy ze sobą mieszać i lekko pogrzewać. Jeżeli lubicie takie coś na słodko, dajcie sobie jedną łyżeczkę miodu bądź łyżkę, w zależności jak dużo tego zrobiliście, i też na pewno wyjdzie przepyszne. Taką pastę możecie sobie wymieszać z mlekiem. Zazwyczaj właśnie mieszam to z mlekiem gorącym, taką jedną łyżeczkę takiej pasty i pół szklanki mleka. Taką pastę teraz przekładamy do naszego słoika. Może ona stać, wydaje mi się, że takie maks dwa tygodnie w naszej lodówce, ale przy takiej ilości, która mi wyszła, jeżeli będziecie spożywać ją codziennie, to na tydzień Wam wystarczy.
Przekładamy do naszego pojemnika, w sumie naszego słoika i staramy się, aby ta nigdzie pasta nie została na naszym blacie oraz ciuchach, ponieważ kurkuma bardzo farbuje. Więc e, tylko tak naprawdę pół słoika zrobiłam, ale tak jak mówię, to wystarczy mi na tydzień, a jeżeli będę go spożywała raz dziennie. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało zmieszane z mlekiem, bo zaraz będę spożywała. E, tak się prezentuje nasz eliksir odpornościowy. Jak widzicie, ma żółty kolor, taki złocisty. Zaraz go będę piła, tylko troszkę niech ostygnie. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!